Dobry wieczór Państwu, to jest wieczór wyborczy i referendalny.
Taki wieczór zdarza się raz na cztery lata.
Danuta Holecka, zapraszamy.
I Michał Rykowski. Witamy widzów w polskiej telewizji w dniu Wielkiego Święta Demokracji.
To właśnie dziś Polacy w kraju i na świecie wybierają nowy parlament, czterystu sześćdziesięciu posłów i stu senatorów.
Dziś także w referendum decydujemy o ważnych dla naszego kraju sprawach.
Tuż po zamknięciu lokali wyborczych podamy Państwu pierwsze sondażowe wyniki wyborów i oczywiście referendum.
A do przedstawienia wyników i analiz użyjemy najnowszych technologii, a nie zawaha się ich użyć Paweł Blajer, który jest w naszym wirtualnym studiu.
A więc Pawle, witamy Cię i powiedz, czego się dziś od Ciebie dowiemy.
Kłaniam się nisko, kłaniam się nisko wszystkim Państwu i proszę Państwa, to, co Państwo zobaczą obok mnie, to są najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne oparte, tylko wspomnę, o technologii multikamerowej, specjalnych ekranach LEDowych, trzech kamerach, które pokazują wszystko w czasie rzeczywistym. Proszę mi wierzyć, że ja naprawdę mógłbym godzinami opowiadać o tych rozwiązaniach, które dzisiaj zostały zaangażowane po to, żebyśmy Państwu mogli pokazać wszystkie sondażowe wyniki wyborów. Ale powiem tylko jedno. To wszystko, co Państwo w tej chwili widzą, te rozwiązania technologiczne to są rzeczy, które na co dzień są wykorzystywane przy produkcjach filmowych, także w takich produkcjach hollywoodzkich, ale także przy bardzo zaawansowanych technologiach, które związane są z pokazywaniem wydarzeń sportowych. A my po raz pierwszy wykorzystamy je do prezentacji danych wyborczych. I proszę pozwolić, że w pierwszej kolejności zobaczą Państwo tutaj fragment naszych narzędzi. Oto podział terytorialny Polski. Dzięki takiemu rozwiązaniu będziemy w stanie pokazać bardzo dokładnie sondażowe wyniki, które będą w tym układzie regionalnym, może naszych widzów bardzo mocno interesowali. Ale wyobrażam sobie, że chyba najbardziej wszyscy z Państwa czekają na informacje, które związane są z wartościami, które mogą pojawić się na tych słupkach. Widzą Państwo w tej chwili dokładnie sześć słupków. Odzwierciedla to sześć komitetów wyborczych, którzy zarejestrowali, które zarejestrowały swoich przedstawicieli we wszystkich w ogóle e, okręgach w naszym kraju. Nie możemy żadnych wartości tutaj podać, ale będziemy w stanie Państwu to oczywiście zrobić wtedy, kiedy cisza wyborcza się zakończy. Mamy więc, Danusiu oraz Michale, przygotowane takie rozwiązania, które z jednej strony są w stanie, myślę, że pokazać te emocje wyborcze, ale także i bardzo konkretne wartości, które mogą interesować tych widzów, którzy są zainteresowani szczegółami dotyczącymi sondażowych wyników wyborów.
Uspokajamy cię, Pawle, na pewno będziemy się z tobą łączyć, będziesz miał możliwość pokazania tych wszystkich możliwości wirtualnego studia. Pawle, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy i na pewno będziemy razem z Pawłem przeżywać emocje również dzisiejszego wieczoru. A razem z nami są reporterzy, którzy już teraz obserwują pełne napięcia oczekiwanie na ogłoszenie wyników w sztabach komitetów wyborczych.
I tak, w sztabie Prawa i Sprawiedliwości jest Miłosz Kłeczek.
Z kolei przed sztabem Koalicji Obywatelskiej Adrian Borecki, który nie został wpuszczony do środka.
W sztabie Trzeciej Drogi jest Małgorzata Gałka.
W sztabie Konfederacji Bartosz Łyżwiński.
W sztabie Nowej Lewicy Magdalena Wierzchowska.
W sztabie Bezpartyjnych Samorządowców i to we Wrocławiu, bo te sztaby mieszczą się w Warszawie, a sztab Bezpartyjnych Samorządowców we Wrocławiu jest Maciej Biskup.
Ale jesteśmy także w bardzo ważnym dziś miejscu tego wieczoru, w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej. Tam rękę na pulsie trzyma nasz reporter Damian Stanisławski.
Witamy Cię, Damianie. Powiedz, czy do tej pory te wybory przebiegają tak, jak należy, czyli w zasadzie bez zakłóceń.